No cześć, tu Szakal z tej strony, witam Cię w grudniu. I jak będzie w grudniu? No tak jak mówiłem w listopadzie, dużo nie powiem. Będzie na pewno fajnie. Możliwe, że będzie... Aha, na pewno, co mogę dopowiedzieć? Na pewno będzie odcinek Postrzelaj z Szakalem, bo już mamy umówioną strzelnicę na nagrywanie materiałów pokazowych bardziej, a nie zajawkowych. No ostatnio na zajawkach jak byliśmy, no to tam jakby za dużo nie dało się nagrać, bo ekipa, która była, nic nie mówię, że źle, bardzo dobrze. Dobrze się bawiliśmy i jakby tu było zbyt intymnie, nawet podczas tych materiałów, dlatego jest tak pocięty materiał, a nie inaczej. Co będzie jeszcze? No pewnie, znaczy możliwe, że uda się jakiegoś gameplaya wreszcie sklecić z Borderlandsa więcej osób niż tylko ja, więc może być wesoło. Co jeszcze? Co jeszcze? No może coś jeszcze z innych gier pokażę. Na pewno coś będzie z książek, bo jakby wieczory się coraz bardziej wydłużają, tak? Są coraz dłuższe i można coś tam sobie poczytać, jeśli oczywiście jest w grudniu czas <laughs> na to, no bo wiadomo, Mikołajki, no to trzeba jakieś prezenty <laughs> robić. Za chwilę święta, więc również ten, a potem co? No Sylwester. <laughs> Także same imprezy w grudniu. A przy okazji dużo roboty, no bo wiadomo, w hurtowni trochę roboty jest. Dużo ludzi kupują prezentów. No jakby nie było, ponad 52 tysiące powodów na prezent mamy w hurtowni. <laughs> Ale to nie o to. No to co? Zapraszam w grudniu do oglądania. Mam nadzieję, że będziecie się tak samo dobrze bawić jak ja. No i tyle. Do zobaczenia. Pa!